Witam wszystkich, witam, witam. Wiem, dawno mnie nie było. Dobra, dobra. Już tam nie mówcie. Mam dla was odcineczek z nowościami na Vertez Hubie. Jest event świąteczny, są questy, sadzonki można zrobić. Tak, tak, tak. Dobra. Zaczynamy. Pyk. Jestem na choince, jej. Dobra. Można zrobić quest sadzonki. Tak. Jest event świąteczny. I można to właśnie zrobić, ponieważ administracja uzupełniła sadzonki. Dobra. Jeden filmik był na kanale, na kanale, ale mi się usunął. Nie wiem z jakiej, nie, nie wiem z jakiej przyczyny. Dobra. Yy, pierwszy raz po prostu nagram dla osób, które nie wiedzą, co zrobić. Dobra. Mamy rakietę. Jeśli mamy rakietę, to będzie bardzo proste. Używamy, lecimy na górę. Lecimy, lecimy. Dobra, trochę wyżej. Dajemy shifta, schodzimy. Jesteśmy na górze. No i dobra. I teraz dla osób, które nie mają rakiety, w, w, w tym tu będzie w, pokazane, jak to, jak zrobić, jak wejść na górę, bo inaczej w questu, questu sadzonki się, questu sadzonki nie da się zrobić. Tylko od góry. Dobra. Skaczemy, pyk, pyk. Mhm. Moje zdolności parkoura są po prostu piękne. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dajemy sobie mieczyk. Tu sobie ustawimy checkpointa. Teraz mamy strefę P V P, zdejmujemy mieczyk. Mamy non-P V P. No i dobra, tutaj mamy checkpointa, więc że jak spadniemy w jakimś miejscu, yy, o, na przykład tu byśmy spadli i teraz yy, chcemy wrócić tam, w tamto miejsce. Dobra, idziemy się po prostu zabić, zeskoczyć z mapy. Pyk. Lecimy. Dobra. Jesteśmy tu. Widzicie? Dobra. Jeszcze raz wejdę na górę i teraz pokażę, jak go zrobić w całości. Pyk. Lecimy, lecimy. Schodzimy. Ustawiamy checkpointa. Oj, dobra. Tu, tutaj ustawiamy sobie checkpointa dla osób, y, które będą go robić. <clears throat> Ponieważ myślę, że, że wam by się nie chciało cały czas rakiety używać. O Boże. Ale mądry jestem. Dobra. Zrobimy to z dołu. Tak. Jesteśmy tam, na tym klocku. Stajemy tam.
Odpalamy questy. Włączamy s-, nie, sadzonki, dobra, gdzieś to jest. Włączamy sadzonki i zbiegamy na dół. Nie możemy się nawet na chwilę zatrzymać, ponieważ to wychodzi na styk. Na styk dosłownie wychodzi. No może, w, może tam sekunda do końca będzie, ale to jest tak jak mało. Po prostu nie możemy się w ogóle zatrzymywać. No i dobra, sadzonek jest tyle, ale są nowości przecież na hubie. Bo event jest, dobra. Jest nowy quest. Świąteczna walka. Jak to zrobić? Tak, tak. Pewnie już wiele osób wie, że, jest, <clears throat> że ten quest jest, ale trudno się go zrobić. Dobra. Zaczynamy go. Pyk. I lecimy. To jest y, quest, żeby zebrać sto śniegu w minutę dwadzieścia sześć, jeśli się nie mylę. <clears throat> No i dobra. Tu jest jeden problem. Ponieważ jeśli zatrzymamy się chociaż na chwilę, nie będziemy niszczyć, że, że tu, tutaj mamy śnieg i zejdziemy tu przez chwilę i dopiero tu, to nam nie wyjdzie. Musimy cały czas niszczyć śnieg bez minimalnej przerwy, nawet setnej sekundy. Bo to w, y, ostatni płatek śniegu niszczymy tam już tak jakby prawie po upływie czasu. <clears throat> I wtedy go zaliczamy. Dobra. I tak, zauważyliście pewnie, że mam coś tutaj, jakąś, nie wiem, wędkę z marchewką. Co to jest? No i dobra. Pisałem różdżka. Różdżka. I tu mamy zaklęcia. Podwójny skok, czyli jak po prostu jak kupimy rangę, to mamy podwójny skok odblokowany. Ale teraz klikam dwa razy spację i mi nie działa. No i dobra. Jest jeszcze raz różdżka, dajemy zaklęcia i tu mamy tak kombinację. Czyli lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy i lewy przycisk myszy. I to zużywa nam sześćdziesiąt many. Mana to jest to tam, tam gdzie jest takie zielone i tam jest sto na sto. To jest mana. No i dobra. Wciskamy teraz lewy, prawy, lewy. Pyk. Podwójny skok. Nam się zużył. I teraz mamy cooldown napisany. Czyli czas odnowienia, że nie możemy teraz klikać. O, dopiero po chwili byśmy możemy klikać. Dobra. Teraz dajemy różdżkę. Klęcia. No i to po prostu możemy sobie... To łamanie czasu to jest po prostu, myślę, że będziemy się cofać w czasie. Tego nie mam kupionego, dlatego nie wiem. Później to many zużywa. Nie, może warto, może nie. Dobra. I jeszcze raz dajemy różdżka. I tu mamy coś takiego jak ulepszenie. Klikamy. I tu jest regeneracja many, czyli po prostu szybciej nam się mana regeneruje. Maksymalna mana, mana mamy więcej many. A redukcja cooldownów, czyli y, możemy, użyjemy na przykład coś, to teraz nie możemy klikać. A jak tak, jak to kupimy sobie, znaczy tam wymaksujemy na maksa, to po prostu będziemy mo- mogli szybciej to robić. Dobra. No i co? No to tyle. Proszę Państwa. No co? Nic więcej, nic, nic więcej dodać, nic ująć. Wszystko. To co? Dzięki!